Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj będziemy testować bardzo ekscytującą nową kolekcję. Jest to kolekcja niesamowicie uzdolnionej Amelki Szczepaniak. Jeśli jeszcze jej nie obserwujecie na Instagramie, to dużo tracicie, ponieważ Amelia ma naprawdę duży talent, tworzy świetne filmiki e, makijażowe właśnie na Instagramie, także koniecznie wpadajcie. E, I z marką Pierre Rene stworzyła swoją własną linię kosmetyków. E, w tej linii znajdziemy paletkę cieni, która jest piękna i cienie są niesamowicie kuszące. Za chwilę Wam wszystko po kolei pokażę. Poza paletą cieni mamy paletę bronze, z bronzerem i z dwoma rozświetlaczami, czyli paletę do konturowania i rozświetlania e, oraz dwie pary rzęs. Jedne takie bardziej instagramowe, drugie bardziej dzienne. Także przechodzimy może na początek do palety cieni, bo na to jestem sama najbardziej podekscytowana i jest to paleta o nazwie Pinch Me. Jeśli chodzi o jej opakowanie, jest bardzo takie proste, minimalistyczne, zdecydowanie trafia w moje gusta, natomiast paleta jest dosyć duża, jak widzicie, i paleta kosztuje osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i myślę, że warto, dlatego że znajduje się w niej czternaście cieni, ale jeszcze tutaj w sprawie designu, ona jest utrzymana, w ogóle cała kolekcja jest utrzymana w takim kolorze nudziakowo-brzoskwiniowym, powiedzmy, bardziej taki nude. Mamy obramówkę i litery miedziano-złote, miedziane takie bardziej i podpis Amelki tutaj na dole. Bardzo trafia to w moje gusta, właśnie, że jest to mm, bardzo takie minimalistyczne. I jeśli chodzi o środek palety, tak prezentują się cienie. Mamy tutaj przekrój naprawdę mnóstwa kolorowych cieni, ale bardzo podoba mi się to, że mimo że te cienie są kolorowe, to one są nadal na tyle stonowane, że wszystkie spokojnie możemy używać do codziennego makijażu. Ogromnym plusem jest to, że mamy tutaj cień bazowy nude, który ja zawsze używam, cień czarny, który też super, jeśli jest w palecie, oraz cień taki do rozświetlenia wewnętrznego kącika. To są dla mnie takie wyznaczniki, że paleta jest kompletna. Wystarczy jedna paleta do całego makijażu, możemy ją spakować ze sobą w podróż. No i mamy pełen make-up jedną paletą i możemy nią wyczarować mnóstwo różnych makijaży. Mamy tutaj również lusterko u góry, wokół lusterka jest fajna taka ramka, również miedziana. Aha, i jeśli chodzi o układ palety, u góry mamy siedem cieni błyszczących i u dołu siedem cieni matowych. Fajnie to wygląda, jest takie posegregowane, e, także tak to się prezentuje. I jeśli chodzi o swatche, teraz je zobaczycie, ale chciałabym zaznaczyć, że te trzy cienie, zaczynając od drugiego, czyli Like Me, potem Touch Me i Try Me, to są cienie, które nie mają takiego bardzo mocnego krycia, zwłaszcza cień Like Me i Touch Me to są takie Cienie bardzo drobinkowe, świetnie będą się nadawały w, nałożone w takiej lekkiej warstwie jako topery na inne cienie, natomiast fajnie się budują, jeśli chcemy zdobyć krycie, a to jest raczej przemyślany efekt. Tak te cienie po prostu się zachowują, taką mają strukturę, natomiast pozostałe cienie, te błyszczące, są już mocno kryjące i mają właśnie trochę inną formułę, są bardziej takie lekko foliowe, bardzo metaliczne. Przechodzimy do palety, która nazywa się Shine Me i jest to, jak tutaj mamy napisane, paleta do strobingu i konturowania. O tak! I w środku znajdują się ogromne dwa rozświetlacze i jeden bronzer. Rozświetlacz mamy złoty o nazwie Rich Me. Tutaj mamy rozświetlacz taki bardziej różowy, to jest Glaze Me i bronzer w odcieniu mlecznej czekolady, który nazywa się Toast Me. Według mnie idealny odcień bronzera. Ja nie lubię, już Wam to milion razy mówiłam, nie lubię takiego chłodnego konturowania, to absolutnie nie jest w moim stylu i nigdy nie używam tego typu produktów do konturowania. Zazwyczaj sięgam właśnie po takie em, ciepło-neutralne odcienie, a nawet jeszcze po cieplejsze, także dla mnie ten odcień jest naprawdę super na co dzień. E, rozświetlacze są mocno kryjące, są, mają taką bardzo masełkową konsystencję. Ostatnie dwa produkty to są e, rzęsy. Zacznijmy może od tych bardziej delikatnych Daily Me. Rzęsy są w takich czarnych opakowaniach, właściwie tutaj wierzch jest czarny, w środku są znowu, jest to, to opakowanie nude. Jeśli chodzi o te rzęsy Daily Me, podobają mi się, natomiast e, nie jest to coś, po co ja zwykle sięgam, dlatego że mamy tutaj czarny pasek i te rzęsy są takie proste, ułożone. Ja zazwyczaj sięgam po takie moc, bardziej puszyste rzęsy, nawet jeśli to są dzienne rzęsy, to zazwyczaj sięgam po takie z przeźroczystym paskiem, ale bardziej takie puszyste. Natomiast tutaj druga para rzęs to już jest coś takiego idealnego na Instagram i też nazwa właśnie mówi Insta Me i to są niesamowicie puchate rzęsy, również na czarnym pasku, jednak tutaj nie przeszkadza mi to absolutnie. Takich rzęs zazwyczaj używam do mocniejszych, bardziej intensywnych makijaży. One już nie są regularne, są różnej długości i naprawdę ten efekt je, no już typowo do mnie trafia. Trochę bardziej niż ten Daily Me, ale też mam w planie przykleić dzisiaj na jedno oko te rzęsy, na drugie te, więc wtedy się przekonamy, jak one wyglądają. Zaczynam od cienia Need Me, czyli tego neutralnego odcienia, bazowego i blenduję go sobie pod brew. Nie ma zbyt dużego pylenia w palecie, za chwilę Wam może pokażę w ten sposób. O, jak nabieram, to y, minimalnie tutaj jest y, osypane cienie, ale dosłownie odrobinkę.
Także jest dobrze. I powiem Wam, że te cienie błyszczące, one wszystkie są takie masełkowe w dotyku. Cienie matowe są troszeczkę bardziej suche, tak jak robiłam swatche, ale nie jest to absolutnie nic takiego kredowego. I ten cień nakładam i z jednej, i z drugiej strony. Ale tak jak już mówiłam, makijaże będą inne. I teraz sięgam po cień o nazwie Scratch Me. Jest to taki kredowy, brązowo-bordowy cień. I ten cień wklepuję w załamanie powieki. O, spójrzcie, jak osypałam go tak delikatnie, to nie jest ta pigmentacja jakaś taka od razu super powalająca, ale ten kolor jest dobrze widać. I po samą wewnętrzną część załamania nakładam ten cień. Na razie go tak wklepuję. Dokładam trochę więcej, bo chcę, żeby ta e, intensywność była tutaj bardzo mocna. Nawet schodzę delikatnie poniżej załamania. I w zewnętrznej części delikatnie wyżej wyciągam ten cień. Za chwilę będę go blendowała innym cieniem, także tutaj na razie się nie przejmuję żadnymi granicami. I następnie użyję cienia Pinch Me, który z tych matów chyba najbardziej trafia w moje gusta, bo to jest taki pomarańczowo-żółty cień, intensywny. I tutaj też jest, o tutaj trochę bardziej mi się um, pyli. Trochę zostało tu na palecie. I tym cieniem blenduję granice cienia Scratch Me. Muszę dobrać sobie trochę więcej jednak. Blenduję, blenduję tę granicę i powiem Wam, że przy blendowaniu takim puszystym pędzlem nie jest jakiś powalający ten cień, natomiast no, nabrany palcem, spójrzcie, jest naprawdę intensywny, ale generalnie swatche tych cieni, one się swatchują dobrze, ale nie są jakieś takie, o widzicie, nie są jakieś super, mega mocno kryjące, jeśli o to chodzi, przy pierwszym zetknięciu ze skórą, więc delikatnie trzeba je budować. Trochę się muszę tu faktycznie napracować, żeby rozblendować ten poprzedni cień. No i teraz powiem Wam, że przy blendowaniu ten poprzedni cień delikatnie mi tutaj znikł, więc dokładam go odrobinę więcej, zwłaszcza w zewnętrznej części. I teraz wklepię odrobinę więcej korektora tutaj w wewnętrzną część i w środek powieki, żeby zrobić sobie trochę więcej miejsca na cienie, które tutaj chcę nałożyć. I też, żeby one się dobrze przykleiły. I teraz oczywiście wszystkie cienie błyszczące najlepiej nakładają się palcem, więc jak mam taką możliwość, bo nakładam na powiekę ruchomą, to sięgam po cień Kiss Me i właśnie palcem nałożę go na środek powieki i na zewnętrzną część, łącząc go tutaj z tym cieniem w zewnętrznym kąciku. To jest taki żurawinowy jakby cień, spójrzcie, on wygląda na taki metaliczny wręcz.
I w uczuciu jest jak cień foliowy, jest naprawdę taki bardzo, bardzo masełkowy i miękki. Odrobinę więcej dokładam, chociaż to krycie jest pełne. Wow! <laughs> Mam mnóstwo tego cienia osypanego pod okiem, teraz to zauważyłam. Spójrzcie tutaj, mam nadzieję, że to jest dobrze widać. Za chwilę jeszcze nałożę na wewnętrzną część ruchomej powieki inny błyszczący cień, ale póki co, no, dużo, dużo tego cienia się osypało i to przy nakładaniu palcem na mokry korektor, więc no to jest trochę minus. Na razie nic tutaj nie usuwam, e, tylko sięgnę po cień Swatch Me, czyli ten taki zielony, ale kryjący cień. To jest właściwie taki zielono-brązowy e, cień i wklepuję go w wewnętrzną część ruchomej powieki. Krycie też jest całkiem ok. Jest to pełne krycie zdecydowanie. Nachodzę na granicę z tym cieniem żurawinowym Kiss Me i trochę tego Kiss Me jeszcze dołożę, bo jednak chciałabym, żeby przeważał tutaj, żeby było go więcej tego właśnie poprzedniego Kiss Me. No ale pod okiem znowu mi się osypał. Tego zielonego nie widzę za bardzo, żebym miała, ale ten yy, osyp jest konkretny, powiem Wam. Podejrzewam, że te cienie y, nałożone na y, glitter primer trzymałyby się o wiele lepiej i lepiej by się przyklejały. Natomiast generalnie z cieniami błyszczącymi, na, zwłaszcza nakładanymi na mokry korektor, rzadko mam ten problem, a tutaj no dosyć sporo tego cienia się osypało, więc pigmentacja jest naprawdę super i cienie łączą się przepięknie tutaj ze sobą. No ale to osypywanie no jest dla mnie sporym minusem, więc ja sobie tutaj um, oczyszczę to miejsce. Mam nadzieję, że mi się nic nie przyklei za mocno. Więc przejdziemy dalej. Chciałabym wzmocnić ten makijaż czarnym cieniem, ponieważ przy swatchowaniu z tych wszystkich matowych cieni ten czarny był najbardziej intensywny i przy jednym takim nabraniu palcem był mega, mega głęboki. Naprawdę ta czerń była niesamowicie mocna, ale w sumie chyba najpierw um, skupię się na dolnej powiece i później wzmocnię sobie zewnętrzny kącik i górnej, i dolnej powieki. I na dolną powiekę użyję cienia Love Me, czyli tego zgaszonego różu matowego. Tutaj znowu trochę mocniej się pyli ten cień w palecie. I blenduję na całą dolną powiekę i też zjadę nim dosyć nisko. Łączę dolną powiekę z górną w zewnętrznej części. Nakładam ten cień puchatym pędzlem, a i tak jest dosyć mocno napigmentowany, także fajnie. I teraz wracam do cienia Pinch Me, czyli do tego pomarańczowego i delikatnie tutaj łączę Jakby to miejsce na górnej powiece z dolną, więc przeciągam ten cień tak odrobinę delikatnie w dół. Mam wrażenie, że tutaj w zewnętrznym kąciku znów mi znikł ten cień Scratch Me. Spójrzcie, jak on jest um, mocno napigmentowany w palecie, a na zewnętrznym kąciku bardzo słabo jest go już widać i w załamaniu w sumie też. I znów doklepuję go tu trochę więcej i w samo załamanie również. Zanim użyję czarnego cienia, to jeszcze na wewnętrzny kącik chciałabym przetestować ten piękny cień Try Me. To jest duochromowy cień. Baza jego jest fioletowa, taki zgaszony śliwkowy fiolet, a drobinki są niebieskie, dzięki czemu mamy fajny duochromowy efekt takiego żuczka trochę. O, super jest ten cień. On nie jest metaliczny, to jest właśnie taki lekki duochrom, ale pięknie się prezentuje. Mm, no, śliczny jest. Zejdę sobie nim chyba tutaj też trochę bardziej na dolną powiekę, bo jest naprawdę genialny. No i czas na cień Hate Me, czyli czarny, pędzelkiem typu pencil. Wklepuję, <laughs> jest bardzo mocno napigmentowany, także trzeba uważać. Wklepuję leciutko najpierw przy samej linii rzęs i delikatnie, bardzo lekkimi ruchami, nie przyciskam w ogóle. E, przemieszczam się trochę wyżej w zewnętrzny kącik. To się nazywa pigment w matowym cieniu. Dochodzę tak do załamania powieki. I teraz dokładam go troszeczkę też na dolny kącik, na dolną powiekę. I teraz, tak jak mówiłam, znowu <laughs> sięgam po ten cień Scratch Me i odrobinkę dokładam na granicę z tym czarnym, żeby właśnie tych granic się pozbyć, żeby to wszystko było płynne. I teraz cieniem Love Me, który nakładam na dolną powiekę, lekko blenduję granice z czarnym cieniem. I jeśli chodzi o to oko, to by było na tyle. Jeszcze później narysuję sobie kreskę, ale przejdziemy najpierw do drugiej powieki, gdzie wykonamy kolejny makijaż. Mam w zamyśle trochę lżejszy od tego. I teraz zacznę sobie od cienia Love Me, tego różowego, zgaszonego. Puszystym pędzlem blenduję go w załamanie i powyżej załamania przeciągam. Jak możecie zauważyć, puchatym pędzlem trzeba go trochę zbudować, bo nie jest od razu ta pigmentacja jakoś bardzo mocna. Wzdłuż całego załamania powieki znowu nakładam cień i w zewnętrznej części przesuwam się wysoko w kierunku brwi. Spróbuję go sobie dołożyć więcej w załamanie samo, ale jak widzicie, już tutaj mocniej takim puchatym pędzlem nie chce się zbudować.
Generalnie nie jest to też jakiś bardzo ciemny cień, więc na tyle wygląda naprawdę fajnie. I teraz trochę mniejszym, ale również puszystym pędzlem sięgam po cień Bite Me, czyli ten fioletowy, intensywny. I blenduję go w załamanie, zaczynając od zewnętrznej części powieki. Również muszę sobie go sporo dobierać. Ale tutaj też używam dosyć mocno puchatych pędzli, ponieważ chcę, żeby ten makijaż był mniej intensywny i taki trochę bardziej dzienny, mimo że kolorowy. I tak na trzy czwarte powieki nakładam, właściwie załamanie powieki, nakładam ten cień, blenduję. I teraz może spróbuję już nie dokładać korektora, tylko od razu wklepać cień Like Me. To jest taki lawendowo-srebrny cień błyszczący i to jest um, cień z tych takich lżejszych, powiedziałabym. Spójrzcie, one są mocno drobinkowe, e, ale jakby baza tego um, cienia nie jest tak mocno kryjąca. One są takie, o, spójrzcie, bardzo mocno drobinkowe. Więc wklepuję od środka powieki po wewnętrzny kącik, a jeszcze chyba na zewnętrzną część użyję czegoś innego. Zachodzę też lekko na ten różowy cień w załamaniu. To wszystko tutaj chcę, żeby było płynne. I teraz użyję odrobinę dosłownie cienia Kill Me, bo już nie mogłam się powstrzymać, żeby jego też nie użyć. I powiem Wam, że prawie że wszystkich cieni z palety użyję w tych, w tych dwóch makijażach. Spójrzcie, jaki ładny jest ten cień. Piękny, ale dosłownie odrobinę wklepuję w zewnętrzny kącik oka. Łączę delikatnie z tym cieniem Like Me. I teraz znów muszę usunąć trochę drobinek z twarzy, dlatego że tutaj, zwłaszcza w zewnętrznym kąciku, sporo mi się osypało tego niebieskiego cienia. Ale dużo go dokładałam, co prawda. No natomiast mm, przez to może, że nie dokładałam już korektora, ale chciałam właśnie sprawdzić, jak bardzo te cienie będą się osypywać. No to sporo mam drobinek i z tego jednego, i z drugiego błyszczącego cienia. I tutaj w ogóle po tej stronie, później jak dokładałam te cienie wszystkie, to znowu mi się osypały. I teraz sięgam po cień Eat Me, czyli ten zgaszony, taki neutralny brąz. I blenduję go na całą długość powieki dolnej. Teraz takim bardziej zbitym pędzelkiem sięgam po ten fioletowy cień Bite Me i łączę zewnętrzny kącik dolnej powieki z załamaniem górnej. Trochę więcej też dokładam tego fioletowego, bo właściwie mam wrażenie, że tutaj w załamaniu u góry już jest widać tylko ten róż, czyli ten fiolet znowu trochę gdzieś tam się zapodział, zniknął.
O, teraz jest go widać, więc trzeba go dołożyć takim bardziej zbitym pędzlem, bo przy blendowaniu, no niestety, znów jest to samo, co było tutaj z cieniem Scratch Me, znika niestety. I na wewnętrzny kącik tym razem ląduje cień o nazwie Tell Me i to jest już mocno intensywny cień. Naprawdę tutaj krycie jest mega intensywne, mega mocne. Spójrzcie, jaki ten cień jest mocno błyszczący. Więc rozświetlam wewnętrzny kącik. Jeśli chodzi o same cienie, to by było na tyle, więc e, zrobię sobie wyciągniętą kreskę tutaj. Tutaj tylko taką na linii rzęs. E, wytuszuję i przejdziemy do przyklejania sztucznych rzęs z kolekcji. No i lecimy z rzęsami. Pierwsze idą na ogień <laughs> Insta Me, czyli te bardziej intensywne. I e, myślę, że będę musiała pewnie je mm, trochę przyciąć w długości. Spójrzcie, tak wyglądają rzęski z bliska. E, wewnętrzne i zewnętrzne kąciki są delikatnie krótsze, środek jest bardzo długi i są niesamowicie puchate. Przycięłam już zewnętrzne kąciki i myślę, że teraz długość powinna być tak. Długość powinna być ok. Tak się prezentują przyklejone rzęsy. Bardzo mi się podobają, są niesamowicie długie, ale do takiego mocnego makijażu naprawdę są mocno efektowne, także jak dla mnie super, ale właśnie do instagramowego makijażu, czy na jakąś taką większą okazję. I przejdziemy do rzęs em, tych delikatniejszych, czyli Daily Me, do których no mam takie, em, nie no, podobają mi się generalnie, ale e, to nie jest coś, po co ja zwykle sięgam. I te rzęski tak wyglądają, jak widzicie, są takie mocno ułożone, proste i delikatne, nie są też zbyt długie. I tak wyglądają rzęsy Daily Me. Jak widzicie, zdecydowanie różnią się od Insta Me. Te są takie naprawdę mega mocne, puszyste, a te wyglądają bardzo naturalnie, delikatnie, ale tak jak mówię, no nadal y, jestem zdania, że to nie jest coś takiego, co ja ym, na co dzień używam. No i została nam do przetestowania paleta Shine Me, czyli paleta z bronzerem oraz z rozświetlaczami. I zaczniemy sobie oczywiście od bronzera Toast Me. Jego struktura jest bardzo, bardzo miękka, natomiast spójrzcie, mocno się pyli. Nie wiem, czy to widzicie, ale tu jest wszędzie pełno bronzera, także y, trzeba na to uważać. O, ale jest mocno też intensywny. Wydaje się bardzo jasny tutaj w palecie, ale na twarzy wygląda intensywnie, także też trzeba uważać na twarzy, żeby nie zaszaleć, ale kolor jest bardzo ładny. Mam wrażenie, że trochę cieplejszy niż tutaj się wydaje jeszcze. Jak dla mnie jest to super odcień, ponieważ ja właśnie takich bronzerów zazwyczaj używam, ale jeśli lubicie coś typowo chłodnego, no to to nie będzie bronzer dla Was. Mam wrażenie, że ta struktura nie jest tak mocno jakby związana, dlatego e, mocno się pyli i też przy nabieraniu widać, jak ten produkt jakby się tak zbiera. Ale e, słuchajcie, to jest tak ogromna pojemność, że myślę, że i tak na bardzo długi czas te produkty wystarczą. Może zanim zrobię po drugiej stronie, to zobaczcie sobie na efekt tutaj bez bronzera i tu z bronzerem, bardzo taki dramatyczny. Spróbuję może delikatniej tutaj zrobić po tej stronie. Trzeba dużo osypać sobie tego produktu z pędzla, żeby nałożyć go w sposób lekki i delikatny, ponieważ jest mocno napigmentowany bardzo. No wyszło trochę delikatniej niż po tej stronie. I tutaj zdecydowanie bardziej mi się podoba. Tutaj zaszalałam, ale do takiego makijażu myślę, że pasuje taki mocny efekt również bronzera. Odrobinę nałożę sobie na nos. I teraz jeśli chodzi o rozświetlacze, również chciałabym użyć obu, bo z palety chyba wykorzystałam z tej palety cieni, wykorzystałam chyba wszystkie możliwe cienie, e, także przetestowaliśmy sobie bardzo mocno, nie, jednego nie użyłam, Touch Me, tego, który w sumie najbardziej mi się podoba, czyli ten taki pistacjowy, błyszczący, ale na pewno będzie makijaż na Instagramie u mnie z tym cieniem, także wpadajcie zobaczyć. I tutaj na tą prawą, bardziej intensywną stronę użyję sobie tego złocisto-szampańskiego odcienia. Fajnie, bo on nie jest zbyt ciemny, także myślę, że dla bladych osób również świetnie się sprawdzi. Blenduję na szczyt kości policzkowej, wyciągam tu do góry również. Jego konsystencja jest bardzo fajna, bo ym, generalnie te rozświetlacze są zdecydowanie bardziej takie miękkie, masełkowe niż ym, bronzer. I spójrzcie, można naprawdę mocno zbudować. Tutaj akurat mi coś wyskoczyło na y, policzku, więc to jest trochę podkreślone, ale chcę Wam pokazać, jak naprawdę mocno intensywny może być ten rozświetlacz. Spójrzcie, po prostu bomba. Niesamowicie intensywny. Ale pierwsza warstwa, którą nałożyłam, też bardzo ładnie i dosyć subtelnie wyglądała. No i teraz czas na Glaze Me, czyli ten taki bardziej różowo-brzoskwiniowy odcień. Nałożę go na razie w takiej mniejszej ilości. O, bardzo fajnie wygląda. Myślę, że też zmieszane te rozświetlacze ładnie by wyglądały. Tutaj mamy zdecydowanie taki bardziej neutralny odcień, ale tafla jest powalająca, a tutaj chciałam pokazać Wam taki delikatniejszy efekt, który też prezentuje się naprawdę super. Odrobinę tego szampańskiego nałożę sobie tutaj na usta, właściwie nad usta.
I na nos. No i makijaż skończony. Jeśli kogoś interesuje to, co mam na ustach, to jest to, jest to pomadka z Nabli e, o nazwie Romanticized. E, fajnie pasuje i do tego mocnego makijażu, ponieważ tutaj też mamy trochę takiego podobnego odcienia. I do tego to już w ogóle fajny, taki chłodny wyszedł make-up. Także e, generalnie podsumowując, myślę, że już tutaj wszystko powiedziałam, co mogłam, ale zróbmy sobie krótkie podsumowanie. Jeśli chodzi o paletę cieni, jest naprawdę bardzo fajna pod tym względem, że mamy mnóstwo cieni. Naprawdę tą paletą będzie można wyczarować masę różnych kombinacji kolorystycznych, różnych makijaży. Naprawdę tutaj tylko Wasza wyobraźnia Was tak naprawdę powstrzymuje. Natomiast minus jest taki, że cienie mocno się sypią i są tematy delikatnie takie suche. Nie jest to absolutnie nic takiego typowo jak kreda, niektóre cienie są takie. Tutaj no nie jest tak źle, ale nie są to też takie bardzo miękkie cienie, natomiast mi osobiście to nie przeszkadza, tyle że też um, średnio się ze sobą łączą, jeśli chodzi właśnie o maty, ponieważ jak blenduję jeden cień drugim, no to ten pierwszy niestety znika i trzeba go dokładać. Już po dołożeniu jest ok, ale no trzeba to zrobić, więc trzeba trochę popracować z tymi cieniami, żeby ym, pigmentacja była zadowalająca. Dla niektórych generalnie ta ich pigmentacja może być plusem, ponieważ tutaj one się fajnie budują, ym, ale przy łączeniu no, mogą być małe problemy, tak jak mówię. Natomiast jestem pod dużym wrażeniem cieni e, tych błyszczących, są fajnie intensywne, e, tyle że no właśnie sypią się, więc trzeba na to mocno uważać i przed makijażem należy sobie nałożyć trochę więcej pudru pod oko lub najpierw zrobić makijaż oka, a potem makijaż twarzy. I przechodzimy do palety do konturowania i rozświetlania. Jeśli chodzi o bronzer, wygląda naprawdę bardzo ładnie, tyle że trzeba uważać z jego mm, ilością, ponieważ daje bardzo, bardzo mocny efekt, ale tutaj, gdzie już sobie trochę mniej go e, nabrałam, wygląda bardzo ładnie, nie tworzą się żadne plamy, naprawdę jest to takie, e, taka delikatna chmurka koloru, więc pięknie wygląda, bo ładnie się też blenduje. E, natomiast właśnie musicie go trochę tak otrzepać, żeby nie było go na pędzlu zbyt dużo. Rozświetlacze są bardzo mocno napigmentowane, naprawdę bardzo mocno i myślę, że też fajnie by wyglądały jako takie mega intensywne cienie. One mają też taką samą e, konsystencję i formułą mega miękką jak e, ten cień Tell Me i ten cień Kiss Me. Mam wrażenie, że one są najbardziej napigmentowane i najbardziej takie miękkie z całej palety i tutaj rozświetlacze są tak samo właśnie mocno napigmentowane. One w dotyku wydają się aż takie trochę mokre, takie miękkie, więc ta konsystencja bardzo mi się podoba. No spójrzcie, nabrałam odrobinę. Wyobraźcie sobie, jak przepięknie wyglądałoby to na oku. Na pewno kiedyś coś takiego zrobię, aż, aż sobie porównam z tym cieniem Tell Me. Tutaj teraz swatchuję. No nie no, cień jest jeszcze bardziej intensywny, spójrzcie.
Jakbyście chciały zaszaleć z rozświetleniem na twarzy, to spokojnie myślę, że tego cienia można użyć jako rozświetlacza i wtedy mieć po prostu rozświetlenie powalające wręcz. Także tutaj moje odczucia są naprawdę bardzo dobre. I jeśli chodzi o rzęski, to bardzo fajna jakość, wydają się też takie mocne, raczej nie powinny się szybko rozlatywać. Ja generalnie używam rzęs wiele, wiele razy, wielokrotnie, zawsze je czyszczę po użyciu i potem mogę je przykleić po raz kolejny, także tutaj myślę, że nie będzie problemu, ponieważ wydają się takie naprawdę mocno złączone, mocno przyczepione do tego paska. Natomiast ten model Insta Me zdecydowanie jest moim e, ulubionym, e, ale myślę, że od czasu do czasu potem do jakiegoś takiego delikatniejszego makijażu również sięgnę. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o takie pierwsze wrażenie. Nie będę dzisiaj robiła żadnego podsumowania, dlatego że no, mam dwa różne makijaże na sobie, więc <laughs> nigdzie tak nie mogę wyjść, e, ale generalnie będę Wam dawała znać z czasem, jak te produkty mi się sprawdzają. Wpadajcie również na mój Instagram, ponieważ tam robię mnóstwo, mnóstwo makijaży, których nie pokazuję tutaj na YouTube, także możecie zaczerpnąć więcej inspiracji i już mam trochę pomysłów na makijaże tą paletą. Na pewno w tygodniu coś się jeszcze pojawi właśnie na Insta, jakaś inspiracja, e, także jeśli planujecie kupić e, paletę lub któryś z tych produktów, no to na pewno znajdziecie e, coś, czym możecie się zainspirować u mnie. E, dajcie znać, co najbardziej Was kusi z, e, z tej kolekcji i czy coś kupicie, może już coś kupiliście. E, Kciuk do góry jak zwykle i proszę subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, jeśli chcecie być na bieżąco z filmami, ponieważ dzieje się naprawdę u mnie bardzo dużo filmów, pojawia się masa, także każdy znajdzie coś dla siebie. Kończę już ten wywód, dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa pa!